Zrobię pierwszą część historii zgodnie z twoimi wytycznymi. Kropka. Mój świat zawalił się w jednej chwili, mój koszmar zaczyna się właśnie teraz. Cześć, mam na imię Luiza, mam trzydzieści pięć lat i mieszkam w niewielkim miasteczku pod Krakowem. Nigdy nie sądziłam, że będę musiała walczyć o bezpieczeństwo własnej córki w piekle, które samo się stworzyło w moim domu. Ale to właśnie się wydarzyło i zamierzam wam o tym opowiedzieć. Od zawsze byłam zwykłą kobietą, samotną matką, pracującą na kilku etatach, by zapewnić godne życie mojej sześcioletniej Walentinie. Mój świat kręcił się wokół niej, jej uśmiech był dla mnie wszystkim. Wszystko zmieniło się pewnego zwykłego popołudnia, gdy usłyszałam słowa, które złamały moje serce. Valentine, skulona na łóżku, z drżącym głosem wyznała mi coś, co nigdy nie powinno się zdarzyć. Mamusiu, on mnie tam dotknął, powiedziała, a jej łzy spływały po policzkach. To był moment, który zatrzymał czas. Kto? Zapytałam, choć bałam się odpowiedzi. Ona tylko drżała, zaciskając małe piąstki. Powiedziała, że gdy byłam na targu, mężczyzna, z którym dzieliłam dom, Rafał, wszedł do jej pokoju i kazał trzymać to w tajemnicy. Zamarłam. W jednej sekundzie znalazłam się w salonie, gdzie Rafał siedział z piwem w ręku, jakby nic się nie stało. Wstawaj, od razu wyrzuciłam przez zęby, a w moim głosie płonęła złość i rozgoryczenie. On spojrzał na mnie leniwie, nie rozumiejąc powagi sytuacji. A co teraz? Nawet odpocząć po pracy nie mogę. Co ty zrobiłeś mojej córce? Krzyknęłam, wskazując na Walentinę. Rafał powoli odłożył butelkę i próbował zbagatelizować sprawę, mówiąc, że to plotki, że Valentine wymyśla, a ja mu wierzę. Ale moja nienawiść była silniejsza niż jego słowa. To nie miłość, to choroba. Wykrzyknęłam, popychając go z całej siły. Utrzymywałam tę rodzinę na swoich barkach, znosiłam twoje pijackie awantury i bezczynność, a ty skrzywdziłeś moją córkę. On próbował mnie złapać za rękę, ale ja mu nie pozwoliłam. W tej chwili przestałam widzieć w nim męża, a zobaczyłam potwora, który zniszczył nasz dom. Wynoś się stąd na zawsze, albo sama zadzwonię na policję. Rafał zamknął drzwi z hukiem, ale jego groźby wciąż dźwięczały w mojej głowie. Wiedziałam, że to jeszcze nie koniec tej koszmarnej historii. Noc była ciężka. Gdy usłyszałam głośne pukanie do drzwi, serce waliło mi jak oszalałe. Stałam z Walentiną w ramionach, chroniąc ją przed tym, co miało nadejść. A on stał tam, wściekły i zdesperowany, nie zważając na zakazy i to, co już uczynił. To był początek walki, o której nie wiedziałam jeszcze, jak długo potrwa. Ale jedno było pewne, zrobię wszystko, by ochronić moją córkę.
Nie mogłam sobie pozwolić na odwrót. Ta sytuacja była jak czarna chmura, która nagle spowiła całe moje życie, a ja musiałam stawić temu czoła, choć serce rwało się na strzępy. Po tamtej strasznej nocy, gdy Rafał wrócił, by siłą wtargnąć do naszego domu, wiedziałam, że nie mogę dłużej milczeć. Zaczęłam szukać pomocy nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla Valentiny. Zdecydowałam, że musimy udać się do lekarza. Wiedziałam, że słowa mojej córki nie wystarczą, że potrzebne będą dowody, które potwierdzą, że to nie jest wymysł. Po pracy zabrałam Valentinę wcześniej ze szkoły i ruszyłyśmy do szpitala w Krakowie. Dziewczynka trzymała mój rękaw, a jej małe ciało drżało ze strachu. Mamusiu, czy to będzie bolało? Zapytała cicho. Uśmiechnęłam się przez łzy i powiedziałam, że nikogo nie skrzywdzą, tylko pomogą nam. W szpitalu przyjęła nas pani doktor Kwiatkowska, kobieta w średnim wieku, o stanowczym, ale ciepłym spojrzeniu. Poprosiła, by Valentine opowiedziała, co się stało. On wszedł do mojego pokoju, kiedy nie było mamy. Kazał mi milczeć, mówił, że jeśli powiem, mama się zdenerwuje, szeptała dziewczynka, kurczowo ściskając moją dłoń. Czułam, jak łzy napierają mi do oczu, ale musiałam być silna. Lekarka zapewniła nas, że zrobią wszystko, by pomóc i że to, co powiedziała Valentine, jest wystarczającym powodem do wszczęcia śledztwa. W drodze powrotnej czułam, jak ciężar spada z mojego serca, ale jednocześnie wiedziałam, że to dopiero początek. Następnego dnia złożyłam oficjalne zawiadomienie na policji. Mimo że bałam się reakcji Rafała, poczułam w sobie odrobinę odwagi, której wcześniej nie znałam. W domu atmosfera była napięta. Sąsiedzi zaczęli szeptać za naszymi plecami, a ja czułam na sobie ich oceniające spojrzenia. Niektórzy patrzyli na mnie jak na kogoś, kto wymyślił całą historię. Ale nie mogłam się cofnąć. Mój świat to moja córka, a jej bezpieczeństwo było dla mnie najważniejsze. Wtedy pojawił się pierwszy prawdziwy problem. Rafał nie chciał się poddać. Zaczął grozić, że wszystko, co zrobiłam, obróci się przeciwko mnie. Mówił, że nikt nie uwierzy w słowa dziewczynki, że to ja manipuluję sytuacją. Słowa te były jak kolejne ciosy, ale nie dałam się złamać. Wiedziałam, że walczę o coś znacznie większego niż tylko swoje życie, walczyłam o przyszłość Valentiny. Pewnego wieczoru, gdy już myślałam, że choć na chwilę zyskamy spokój, usłyszałam głośne pukanie do drzwi. Serce zabiło szybciej. Zanim zdążyłam zareagować, zobaczyłam przez wizjer Rafała, który patrzył na mnie z nienawiścią i determinacją. Luizo, otwórz, to mój dom. Krzyczał, ale ja wiedziałam, że już nie ma dla niego miejsca w naszym życiu. Zamknęłam drzwi i znowu poczułam, że zaczyna się nowa, jeszcze trudniejsza walka. Ale tym razem byłam gotowa, dla mojej córki zrobię wszystko.
W te ciemne, pełne napięcia dni, kiedy Rafał coraz częściej pojawiał się pod naszymi drzwiami, a szeptane komentarze sąsiadów ciążyły jak ołów na moich barkach, postanowiłam, że nie mogę dłużej pozwalać, by lęk rządził naszym życiem. Moja córka Valentine, choć tak mała, była silniejsza niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Każdego ranka, kiedy przygotowywałam ją do szkoły, widziałam w jej oczach nie tylko strach, ale i determinację, by nie dać się złamać. Ubierałam ją w starannie wyprasowany mundurek, a jej drobne stopki w błyszczących balerinkach stawiały pewne kroki w stronę przyszłości, którą razem próbowaliśmy odbudować. W szkole czekała na nią nauczycielka Marta, kobieta o ciepłym uśmiechu i łagodnym głosie, która szybko zauważyła, że Valentine się zmieniła, stała się cichsza, bardziej zamknięta w sobie. Zaprosiła mnie na rozmowę, pytając delikatnie, czy wszystko u nas w porządku. Nie potrafiłam wtedy powiedzieć całej prawdy, ale prosiłam ją o wyrozumiałość i wsparcie. Początkowo myślałam, że najgorsze już za nami, jednak rzeczywistość szybko mnie sprowadziła na ziemię. Rafał nie dawał za wygraną. Jego groźby i manipulacje stawały się coraz bardziej dotkliwe, a ja czułam, jak w moim domu zaczyna panować atmosfera nieustannej walki. Wtedy niespodziewanie pojawiła się Karolina, moja sąsiadka z naprzeciwka, kobieta o przenikliwym spojrzeniu i miękkim głosie. Przyszła do mnie pewnego wieczoru z torbą pełną ciast i ciepłym uśmiechem. Luizo, wiem, przez co przechodzisz. Wierzę tobie i Valentinie, powiedziała, a ja poczułam, jak po raz pierwszy od dawna ktoś naprawdę stoi po naszej stronie. Ta mała iskierka wsparcia dała mi siłę, by nie poddawać się zwątpieniu. Wiedziałam, że muszę walczyć nie tylko o siebie, ale przede wszystkim o moją córkę, która potrzebowała mnie bardziej niż kiedykolwiek. Niestety, nie wszyscy byli tak życzliwi. Pewnego dnia, idąc z Valentiną do szkoły, usłyszałam za sobą szeptane komentarze innych matek, oskarżenia, podejrzenia, które raniły jak noże. To wszystko jej wymysł, mówiły. Rafał to dobry człowiek, a ona chce tylko zemsty. Z każdym takim słowem czułam, jak świat wokół nas coraz bardziej się rozpada. Ale zatrzymałam się, spojrzałam na Valentinę i powiedziałam jej cicho: nie przejmuj się tym, kochanie. Prawda jest po naszej stronie. Ta prawda była jak niewidzialna tarcza, dzięki której mogłyśmy stawić czoła całemu światu, nawet jeśli ten świat czasem wydawał się być przeciwko nam. I wtedy nadszedł dzień, kiedy wszystko miało się zmienić. W sądzie, gdzie miałam stanąć twarzą w twarz z Rafałem i jego obrońcami, wiedziałam, że to będzie najtrudniejsza bitwa mojego życia. Ale byłam gotowa. Dla Valentine. Dla naszej przyszłości.
Sąd w małym budynku przy ulicy Wołyńskiej w Krakowie zapełnił się po brzegi. Czułam, jak serce bije mi tak mocno, że zdawało się, iż zaraz wyskoczy z piersi. Trzymałam mocno dłoń Walentinie, która siedziała obok mnie, niemal przytulona do mojej ręki. Jej drobne paluszki zaciskały się coraz mocniej, a ja wiedziałam, że ona też czuje ciężar tej chwili. Rafał wszedł do sali z podniesioną głową, ubrany w idealnie skrojony garnitur, jego włosy były starannie zaczesane, a spojrzenie chłodne i wyuczone. Towarzyszył mu adwokat mężczyzna w średnim wieku, o poważnym wyrazie twarzy, który zdawał się przygotowany na każdą ewentualność. Sędzia, pani Maria Nowak, zajęła swoje miejsce i natychmiast wprowadziła porządek w sali. Proszę zachować ciszę, powiedziała stanowczym głosem. Prokurator rozpoczął przedstawianie dowodów. Przeplatał dokumentację medyczną z relacjami świadków i nagraniami, które potwierdzały, że moje oskarżenia nie były wymysłem. Czułam, jak adrenalina miesza się z lękiem, gdy z uwagą słuchałam każdego słowa. Gdy nadszedł czas, aby Rafał i jego obrońca przedstawili swoją wersję, atmosfera w sali zmieniła się. Jego adwokat zaczął mówić o fałszywych oskarżeniach, o złośliwościach i zemście, a Rafał sam wstał, by z rozdzierającym serce głosem zapewnić, że kocha Walentinę jak własną córkę i nigdy by jej nie skrzywdził. Wtedy nie wytrzymałam. Wstałam gwałtownie, a głos mi się załamał, ale powiedziałam to, co musiałam, to kłamstwo. Widziałam, jak wchodził do pokoju mojej córki, gdy nie było mnie w domu. To nie jest miłość, to była zdrada i przemoc. Z sali dobiegły szepty i szmery, a sędzia musiała walczyć o utrzymanie porządku. Prosiła o spokój i przypominała, że to sąd, a nie teatr. Wtedy do sali weszła pani psycholog, która prowadziła rozmowy z Walentiną. Powiedziała, że choć nie ma fizycznych śladów, to zachowanie i słowa mojej córki jednoznacznie wskazują na traumę i przemoc. Rafał zaczął krzyczeć, że to manipulacja, że jestem kłamcą, który chce zniszczyć jego życie. Ale ja wiedziałam, że prawda jest po naszej stronie i to ona zwycięży. Sędzia ogłosiła, że na razie wprowadza zakaz zbliżania się Rafała do mnie i Walentinę na odległość trzystu metrów. To była moja pierwsza, skromna wygrana w tej wojnie. Ale zanim Rafał opuścił salę, rzucił mi ostatnie groźby, słowa pełne nienawiści, które utknęły mi w pamięci. Wiedziałam, że to nie koniec, a jedynie początek czegoś znacznie gorszego. Wracając z sądu, obejmowałam Walentinę, czując, jak jej małe ciało wciąż drży. Obie wiedziałyśmy, że musimy być silne, bo ta historia jeszcze się nie skończyła. Mimo iż sąd wydał zakaz zbliżania się Rafała do mnie i Walentiny, życie nie stało się łatwiejsze. Wręcz przeciwnie, poczułam, że ta decyzja tylko rozpaliła nienawiść, która w nim się tliła. W moim domu, który kiedyś był schronieniem, teraz panowała atmosfera ciągłego napięcia i niepokoju.
Każdy dźwięk na klatce schodowej sprawiał, że serce biło mi szybciej, a Valentine coraz częściej przytulała się do mnie, szukając pocieszenia. Przez te dni musiałam skonfrontować się nie tylko z Rafałem, ale także z ludźmi, którzy zamiast wesprzeć, zaczęli wątpić w naszą prawdę. Sąsiedzi szeptali za plecami, a niektóre matki w szkole patrzyły na mnie z podejrzliwością, jakby moja historia była jedynie wymysłem. Pewnego ranka, kiedy wychodziłam z domu do pracy, zobaczyłam grupę sąsiadów stojących pod blokiem. Trzymali w rękach plakaty z napisami, które miały nas zdyskredytować. Kłamczyni, fałszywe oskarżenia, zniszczyła rodzinę. Valentine trzymała moją dłoń, a jej oczy były pełne strachu. Czułam, jak ogarnia mnie bezsilność, ale nie mogłam się poddać. Stanęłam przed nimi, starając się mówić spokojnym głosem: proszę, nie oceniajcie mnie, zanim nie poznacie całej prawdy. Walczę o bezpieczeństwo mojej córki, a nie o zemstę. Wtedy nagle pojawiła się Karolina, moja sąsiadka, która wcześniej okazała nam wsparcie. Stanęła u mojego boku i powiedziała głośno: znacie Luzię i wiecie, jak bardzo kocha swoją córkę. Nie pozwólmy, by kłamstwa niszczyły nasze sąsiedztwo. Jej słowa zyskały kilka cichych potwierdzeń, ale nie wszyscy odeszli. Atmosfera była napięta, a ja wiedziałam, że ta społeczna walka dopiero się zaczyna. Wieczorem, kiedy już myślałam, że mogę choć na chwilę odetchnąć, do drzwi mojego mieszkania zaczął dobijać się Rafał. Jego twarz była czerwona, oczy pełne nienawiści. Krzyczał, że to on jest prawdziwym ojcem, że Valentine kłamie, a ja niszczę rodzinę. Nie otworzyłam drzwi. Zadzwoniłam na policję, która zjawiła się szybko i odprowadziła Rafała z powrotem na ulicę. Wtedy zrozumiałam, że prawdziwa bitwa nie toczy się już tylko w sądzie, ale na ulicach, w sercach ludzi i w każdej chwili naszego życia. Ale ja nie zamierzałam się poddać. Dla Valentinie i dla siebie sama musiałam być najtwardsza. Bo choć świat może nas nie rozumieć, my mamy prawdę, a to jest nasza największa siła. W tych dniach, gdy wokół nas narastała burza nieufności i osądów, zaczęłam dostrzegać, że walka o prawdę wymaga nie tylko siły, ale i sprytu. Zdecydowałam się na kolejny krok, skontaktowałam się z lokalnym prokuratorem, panem Michałem Kaczmarskim, który znany był ze swojej determinacji w sprawach dotyczących przemocy domowej. Po długich rozmowach i przedstawieniu mu wszystkich dowodów, poczułam, że wreszcie ktoś naprawdę nas słucha. Prokurator zapowiedział, że rozpocznie śledztwo z pełnym zaangażowaniem, a także poprosi o wsparcie psychologów, którzy pomogą Valentinie odzyskać spokój. Ta wiadomość dodała mi otuchy i przypomniała, że nie jestem sama w tej walce. W międzyczasie w szkole Valentine zaczęła uczęszczać na zajęcia terapeutyczne prowadzone przez panią psycholog Aleksandrę, kobietę o ciepłym uśmiechu i cierpliwości, która potrafiła dotrzeć do serca mojej córki.
Z każdym dniem widziałam, jak powoli, krok po kroku, Valentine odzyskuje uśmiech i wiarę w siebie. Jednak Rafał nie zapomniał o nas. Jego działania stawały się coraz bardziej agresywne, rozpowszechniał fałszywe plotki, próbował nas zastraszyć, a nawet pojawił się pod szkołą, co spowodowało, że dyrekcja musiała zorganizować ochronę. Pewnego dnia, gdy wracałam z pracy, zauważyłam, że drzwi mojego mieszkania są lekko uchylone. Serce zabiło mi mocniej. Weszłam ostrożnie do środka i zobaczyłam, że ktoś przewrócił rzeczy, rozsypał książki i rozrzucił ubrania. To był jasny sygnał, ktoś chciał nas przestraszyć. Zadzwoniłam natychmiast na policję, która przybyła w ciągu kilku minut i rozpoczęła dochodzenie. Ta sytuacja pokazała mi, że Rafał nie cofnie się przed niczym, by zniszczyć naszą rodzinę. Ale ja postanowiłam, że nie dam mu satysfakcji. Z pomocą prokuratora i policji podjęłam kroki prawne, by zwiększyć ochronę i zapewnić bezpieczeństwo Valentinie. Wieczorami, gdy kładłam się spać, myślałam o tym wszystkim, co przeszłyśmy. O bólu, strachu, ale i o nadziei, która powoli zaczynała rozkwitać w naszych sercach. Mamusiu, czy będzie dobrze? Pytała Valentine, tuląc się do mnie. Tak, kochanie. Razem pokonamy wszystko, odpowiadałam, czując, że mimo przeciwności losu jesteśmy silniejsze niż kiedykolwiek. Ale wiedziałam też, że prawdziwa próba jeszcze przed nami w sądzie, gdzie nasze życie i przyszłość Valentine będą ważyć na szali. Sąd, który miał zadecydować o naszej przyszłości, był miejscem pełnym napięcia i emocji, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Wiedziałam, że to moment prawdy, który może zmienić wszystko, a jednocześnie bałam się, jak moja córka poradzi sobie z tym ciężarem. Zanim weszłyśmy do sali rozpraw, Valentine ścisnęła moją dłoń, a jej drobne paluszki drżały. Spojrzałam na nią i uśmiechnęłam się, choć serce biło jak oszalałe. Jesteś najodważniejszą dziewczynką, jaką znam, powiedziałam cicho. Sala była pełna ludzi, sędzia, prokurator, obrońca Rafała oraz liczni świadkowie i dziennikarze. Rafał siedział z kamienną twarzą, ubrany w elegancki garnitur, który nie pasował do człowieka, jakim był naprawdę. Najważniejszym momentem było przesłuchanie Valentine. Zasiadła przy specjalnym stoliku, gdzie psycholog i sędzia patrzyli na nią z troską i zrozumieniem. Zaczęła mówić cichym głosem, ale z każdym zdaniem nabierała pewności siebie. On wszedł do mojego pokoju, kiedy nie było mamy. Dotykał mnie tam, gdzie nie powinien. Kazał milczeć, tłumacząc, że mama się zdenerwuje, jeśli powiem prawdę, wyznała, a jej słowa wstrząsnęły całą salą. Przedstawione zostały także opinie biegłych lekarzy i psychologów, którzy potwierdzili, że zachowanie Valentine wskazuje na doświadczoną przemoc. Rafał próbował się bronić, na przemian płacząc i krzycząc, że wszystko to jest kłamstwem. Jego adwokat starał się zdyskredytować moją córkę, sugerując, że jest zmanipulowana przez matkę. Z trudem powstrzymywałam łzy, gdy sędzia stanowczo przypomniała o konieczności zachowania szacunku i spokoju.
Gdy zapadł wyrok dwanaście lat pozbawienia wolności w zakładzie karnym o zaostrzonym rygorze oraz nakaz zakazu zbliżania się do mnie i Valentine, poczułam, jak ciężar spada mi z serca. Rafał wpadł w szał, wrzeszcząc, że to niesprawiedliwość, ale nikt już go nie słuchał. Po wyjściu z sali objęłam Valentinę mocno, czując, że choć droga przed nami jeszcze długa, to najgorsze mamy już za sobą. Wtedy właśnie, pośród łez i ulgi, zobaczyłam spojrzenie mojej matki Donati, która po raz pierwszy od dawna stanęła po naszej stronie. Przepraszam, że wątpiłam, powiedziała cicho. To był moment, który na zawsze zmienił nasze relacje. Wiedziałam, że ta historia nie kończy się tutaj. Że walka o naszą godność, spokój i szczęście dopiero się zaczyna. Ale teraz, choć zmęczona i pełna obaw, czułam, że nie jestem już sama. I że razem z Valentiną potrafimy przetrwać wszystko. Po ogłoszeniu wyroku, który zdawał się być naszym pierwszym prawdziwym zwycięstwem, życie nie wróciło od razu do normy. Wręcz przeciwnie, poczułam, że teraz zaczyna się prawdziwa próba, której nie da się uniknąć. Powrót do codzienności był trudny. Każdego ranka budziłam się z myślą, że muszę być dla Valentiny nie tylko matką, ale i tarczą przed światem, który potrafił być okrutny i pełen nieufności. W domu, mimo że Rafała już nie było, wciąż czułam ciężar jego obecności w spojrzeniach sąsiadów, w szeptach na klatce schodowej, w niepewności, która nie opuszczała mojej córki. Valentine na nowo uczyła się ufać światu. Jej uśmiech, choć jeszcze rzadki, stawał się coraz częstszy dzięki wsparciu pani Aleksandry, psycholog, która z ogromnym sercem prowadziła terapię dziewczynki. Pewnego popołudnia, gdy siedziałyśmy razem w kuchni, Valentine nagle spojrzała na mnie i powiedziała: Mamusiu, wiem, że już nic nam nie grozi, prawda? Jej pytanie poruszyło mnie głęboko. Uśmiechnęłam się i przytuliłam ją mocno. Zrobię wszystko, by tak było, skarbie. Jednak mimo naszych wysiłków, nie wszyscy w otoczeniu potrafili zaakceptować prawdę. Niektórzy sąsiedzi nadal szeptali, a wśród nich była też Donata, moja matka, która długo nie potrafiła uwierzyć w to, co się stało. Pewnego dnia, kiedy przyszła do nas z torbą pełną zakupów, spojrzała na mnie z mieszanką bólu i wątpliwości. Luizo, zawsze myślałam, że przesadzasz, ale teraz widzę, ile wycierpiałaś i ty, i Valentine. Jej słowa były jak balsam na moją duszę. Wiedziałam, że to początek odbudowy naszych relacji zranionych, ale możliwych do naprawienia. W międzyczasie lokalne media zaczęły interesować się naszą historią. Mimo że było to trudne, postanowiłam mówić otwarcie, by pomóc innym kobietom i dzieciom, które mogły cierpieć w milczeniu. Wystąpiłam w kilku wywiadach, opowiadając o walce, determinacji i sile, którą można znaleźć w sobie, nawet gdy świat zdaje się walić na głowę. I choć nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość, czułam, że dzięki temu, co przeszłyśmy, jesteśmy nie do pokonania. Bo prawdziwa siła to nie tylko przetrwać burzę, ale nauczyć się tańczyć w deszczu. A nasz taniec dopiero się zaczynał.
Po tej burzliwej drodze, którą przeszłyśmy z Valentiną, poczułam, że wreszcie zaczynamy odnajdywać spokój, choć świat wokół nas wciąż potrafił być nieprzewidywalny. Jednego letniego poranka, gdy słońce łagodnie wpadało przez okno naszej kuchni, Valentine zaskoczyła mnie swoim uśmiechem, który rozświetlił całe pomieszczenie. Mamusiu, czy mogę dziś zaprosić koleżanki na urodziny? Zapytała nieśmiało. Jej pytanie było dla mnie jak najpiękniejszy znak, że powoli wracamy do normalności. Postanowiłam, że zorganizujemy małą uroczystość, pełną śmiechu, kolorowych balonów i beztroski, której tak bardzo jej brakowało. Przygotowania trwały kilka dni. Wybierałyśmy razem dekoracje, piekłyśmy ciasto, a Valentine z błyskiem w oku wybierała zaproszenia dla swoich nowych przyjaciółek ze szkoły. W dniu przyjęcia nasz mały salon zamienił się w prawdziwe miejsce radości. Dziewczynki biegały, śmiały się i bawiły, a ja patrzyłam na Valentinę z dumą i łzami w oczach, bo widziałam, jak odradza się jej dzieciństwo. Ale nawet w takich chwilach nie mogłam całkowicie zapomnieć o tym, co przeszłyśmy. Wiedziałam, że cienie przeszłości mogą powrócić niespodziewanie. I rzeczywiście, pewnego wieczoru, gdy już wszyscy poszli spać, na moim telefonie pojawiła się wiadomość od nieznanego numeru. To jeszcze nie koniec, Luizo. Rafał nie zapomniał. Uważaj. Zamarłam, czując, jak serce znowu zaczyna szybciej bić. Wiedziałam, że choć wygrałyśmy bitwę, wojna jeszcze się nie skończyła. Ale tym razem byłam gotowa. Miałam przy sobie Valentinę, rodzinę, przyjaciół i siłę, której wcześniej nie znałam. I choć przyszłość była niepewna, postanowiłam walczyć dalej dla nas, dla prawdy, dla nadziei, która nigdy nie gaśnie. Bo czasem największą odwagą jest nie uciekać, lecz stanąć twarzą w twarz z tym, co przeraża. A nasza historia dopiero się zaczynała. Nie mogłam pozwolić, by ta groźba zatruła nasze życie. Wiedziałam, że od teraz muszę być jeszcze bardziej czujna nie tylko dla siebie, ale przede wszystkim dla Valentine. Zaczęłam dokładniej zabezpieczać nasze mieszkanie. Zainstalowałam dodatkowe zamki, kamery przy drzwiach wejściowych i system alarmowy. Każdy hałas w nocy wywoływał u mnie dreszcze, ale też utwierdzał w przekonaniu, że musimy być przygotowane na wszystko. W pracy, mimo zmęczenia, starałam się zachować spokój i profesjonalizm, choć myśli nieustannie krążyły wokół tego, co się dzieje w domu. Valentine natomiast coraz bardziej otwierała się na świat, zaczęła rysować, malować i opowiadać o swoich marzeniach o przyszłości, co dawało mi siłę i nadzieję. Pewnego dnia, gdy wracałam ze szkoły po Valentinę, spotkałam na klatce schodowej Karolinę, moją sąsiadkę i przyjaciółkę, która od początku była przy nas. W jej oczach zobaczyłam troskę, ale i determinację. Luizo, jeśli potrzebujesz pomocy, wiesz, że możesz na mnie liczyć.
Razem damy radę, powiedziała, ściskając moją dłoń. To wsparcie okazało się bezcenne, zwłaszcza gdy kilka dni później do drzwi zapukała policja. Okazało się, że ktoś próbował włamać się do naszego mieszkania. Na szczęście nic nie zginęło, ale było jasne, że Rafał nie zamierza odpuścić. Z pomocą prawników i organów ścigania rozpoczęły się działania mające na celu zapewnienie nam pełnej ochrony. W międzyczasie Valentine kontynuowała terapię, a ja powoli odzyskiwałam spokój, choć zawsze z rezerwą. Wieczorami, siedząc razem na kanapie, mówiłyśmy o tym, co przeszłyśmy, ale też o marzeniach i planach na przyszłość. Mamusiu, kiedy będę duża, chcę pomagać dzieciom, które cierpią tak jak ja, mówiła z nadzieją w głosie. Jej słowa były dla mnie najpiękniejszym dowodem na to, że nawet po najciemniejszej nocy przychodzi świt. Choć droga była trudna i pełna przeszkód, wiedziałam, że razem możemy pokonać wszystko. I tak, trzymając Valentinę za rękę, patrzyłam w przyszłość z odwagą, gotowa na kolejne wyzwania, które życie postawi na naszej drodze. Bo prawdziwa siła pochodzi z miłości i wiary, które nigdy nie gasną.